Drogi przyjacielu, błagam Cię, abyś był czujny i uważny na przesłanie, które Bóg próbuje Ci przekazać. Gorąco błaga Cię, abyś otworzył swoje serce i pozwolił Mu do Ciebie dotrzeć, ponieważ u Twoich drzwi czai się złowroga obecność, gotowa siać spustoszenie w każdym, kto stanie na jej drodze. To nie jest zwykły zbieg okoliczności czy przypadek, ale skalkulowany atak ciemnych sił, które chcą wyrządzić krzywdę i zamieszanie w Twoim życiu. Chociaż możesz wierzyć, że jesteś odporny na takie negatywne wpływy, zapewniam Cię, że nikt nie jest poza ich zasięgiem. Dlatego, jeśli wierzysz w Boga, konieczne jest, abyś nie lekceważył tego ostrzeżenia, ponieważ konsekwencje takiego postępowania mogą być poważne. Możesz pokusić się o odrzucenie tego jako zwykłego przesądu lub bezpodstawnej paranoi, ale pozwól mi cię zapewnić, jest to bardzo realne i znaczące zagrożenie. Złe oko jest znane z tego, że przynosi nieszczęście, chorobę, a nawet śmierć tym, którzy znaleźli się w jego uścisku. Może przybierać różne formy, w tym zawiść, zazdrość, urazę, a nawet niezamierzone negatywne myśli skierowane w Twoją stronę. Możesz się zastanawiać, dlaczego Bóg pozwoliłby na istnienie takiej złej woli, ale prawda jest taka, że to nie On jest jej sprawcą. Jest to konsekwencja wolnej woli przyznanej ludzkości. Nasze działania, myśli i słowa mają zdolność przyciągania lub odpychania pozytywnych i negatywnych energii, a niestety są tacy, którzy decydują się wykorzystać swoją wolną wolę raczej do szkodzenia niż do czynienia dobra. Nie rozpaczaj jednak. Mój przyjacielu, zawsze pamiętaj, że Bóg jest stale po naszej stronie, zapewniając nam swoją ochronę i przewodnictwo. Ważne jest, aby rozpoznać potencjalny wpływ złego oka, które może niespodziewanie przynieść szkodę. Jest jednak dobra wiadomość. Posiadasz zdolność chronienia siebie i swoich bliskich przed jego szkodliwymi skutkami. Wzmocnij swoją wiarę i więź z Bogiem. Otaczaj się pozytywnym nastawieniem i uważaj na swoje myśli i działania. W ten sposób możesz zabezpieczyć się przed negatywnymi siłami. Nie pozwól sobie paść ofiarą złowrogich wpływów. Przyjmij Bożą ofertę ochrony, ponieważ zignorowanie jej może prowadzić do godnych pożałowania konsekwencji. Potraktuj to przesłanie poważnie i zachowaj czujność. Niech prowadzi cię Boża miłość i światło, chroniąc cię przed negatywnymi wpływami.
Ufaj, że jeśli będziesz potrzebować pomocy, zostanie ci ona udzielona. Nie zastanawiaj się nad tym, jak i kiedy. Zamiast tego miej wiarę w siebie, prowadzącą siłę wyższą i pozytywne wyniki, które czekają. Życie ma sposób na nieoczekiwaną poprawę poprzez nagłe pozytywne zmiany, nadprzyrodzone cuda i nieoczekiwane błogosławieństwa. Uwierz w możliwość tych przemian i pozostań otwarty na dobro, które na ciebie czeka. Po przebudzeniu jednym z największych wyzwań, z jakimi możesz się zmierzyć, jest niezrozumienie przez innych. Nagle rozumiejąc motywy stojące za działaniami wszystkich, nie żywisz już do nikogo wrogości, zamiast tego rozkwita w tobie wewnętrzna akceptacja. Jednak to nowo odkryte zrozumienie często umyka osobom wokół ciebie. Zamiast skupiać się na tym, by inni zrozumieli twoją wyższą jaźń, przekieruj swoją energię na połączenie z samym sobą i zrozumienie samego siebie. Ważne jest, aby nie pozwolić, by strach i emocje osłabiły twoją wiarę. Jeśli przeciwnik rozpozna twoje najbardziej cenione wartości lub obietnice, będzie w nie bezlitośnie celował. Twoją prawdziwą bronią nie są emocje, ale niezachwiana wiara i wiedza. Zaufaj, że Bóg jest wierny i że udaremni plany twoich wrogów od momentu, gdy spojrzysz na swoją obietnicę. Nawet gdy okoliczności wydają się ponure, polegaj na swojej wierze i zaufaniu jako tarczy przeciwko zwątpieniu i rozpaczy. Emocje i myśli mogą stać się bronią przeciwko wierze w nieograniczone możliwości Boga. Zaufaj Jego planowi i Jego czasowi, wiedząc, że On może sprawić, że niemożliwe stanie się rzeczywistością w twoim życiu. Na tym polega piękno tego wszystkiego. Istotą jest to, że Bóg cię rozumie, nie ma potrzeby skomplikowanych wyjaśnień ani prób wyrażania swoich myśli. Bóg rozumie twoje myśli, lęki i pragnienia. Ważne jest, aby wierzyć, że Bóg jest po twojej stronie. Musisz polegać na Jego obietnicach i stawić czoła strachowi, uznając go za fałsz, niezależnie od jego intensywności. Bóg cię wspiera, a nie sprzeciwia się tobie. Pozwól Mu spełnić pragnienia twojego serca. Nie pozwól, by strach dyktował ci życie, w przeciwnym razie będzie się on tylko nasilał. Nawet w najcięższych chwilach Bóg jest obecny i gotowy, by cię poprowadzić. Czasami to właśnie w tych głębinach spotykasz Boga najgłębiej.
Możesz próbować poruszać się po życiu na własnych warunkach, aby uniknąć duchowego bólu, ale Bóg interweniuje, zachęcając cię do kontynuowania podróży. Chociaż mamy wybór, trudno jest oprzeć się łaskawej ofercie Boga. On rozumie twoje najgłębsze pragnienia i oferuje nie tylko błogosławieństwa, ale także najczystszą formę miłości i lojalności. Jego miłość nie zna granic i pozostaje niezachwiana nawet wtedy, gdy nasza wiara słabnie. Jeśli pokładasz ufność w Bogu, nawet w czasach, gdy wszystko wydaje się stracone, Jego obietnice i pocieszenie trwają. Pomimo intensywnych duchowych bitew, okresy ciszy mogą być oznaką wzrostu i Bożej interwencji. Rozumiem. Oto poprawiony tekst. Zdaję sobie sprawę, że może to nie wydawać się oczywiste, ale to, co Bóg zamierza uczynić, ujawni Twoim przeciwnikom, że nigdy nie posiadali żadnej prawdziwej mocy ani zdolności, by Cię powstrzymać. Jego miłość nie zna granic i prowadzi Cię bezpośrednio ku przeznaczonym Ci błogosławieństwom. Nie zawahał się w swoich zamiarach. Rozumiem, że w czasach ciszy wątpliwości mogą łatwo się wkraść, ale przeciwnik zbyt długo tylko zagradzał ci drogę i zaszczepiał niepotrzebny strach. Nadszedł czas, aby ponownie powstać. Ponieważ On jest gotowy cię zadziwić. Panie roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, szukam Twojej pomocy w utrzymaniu wiary, gdy okoliczności wydają się ponure. Pokładam ufność w Twoich boskich planach dla mojego życia. Chociaż jestem świadomy obfitych błogosławieństw, które masz dla mnie w tym roku, przyznaję również, że czasami rzeczy muszą się rozpaść, zanim będą mogły się wyrównać. Rozumiem, że przełom często następuje po załamaniach. Panie, przyznaję, że wszystko, co aranżujesz, jest dla mojej korzyści. Z niecierpliwością czekam na to, co przygotowałeś dla mnie w tym roku i błagam Cię, abyś przygotował mnie na przyjęcie tego. Powierzam Ci niepewności i wkraczam we wszystko, co zaplanowałeś dla mnie w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. To rok ekspansji, rok obfitości, a ja jestem gotów promieniować prawdą Twoich nadchodzących objawień. To, co dziś odkryjesz, zmieni Twoje życie. W jednej chwili zmagasz się z obciążeniami finansowymi, zalewają Cię zmartwienia, a w następnej bez wysiłku przyciągasz bogactwo.
Jestem tutaj, żywy, zdolny i zdumiony, że nigdy się nie poddajesz. Poradziłeś sobie w zeszłym tygodniu, poradzisz sobie i w tym. Dziękuję Ci, że zmieniłeś moje skupienie i tempo, pokazując mi, jak żyć w poddaniu w tym tygodniu. Chcę odpowiadać na Twój autorytet, a nie reagować na niepewność życia. Ciągle przypominasz mi, że masz kontrolę, jestem Ci wdzięczny. Moim zadaniem jest posłuszeństwo, Twoim jest wynik. Chwalę za to Boga. Ufam Ci, Ojcze, wierzę w Twoje obietnice. Cenię Cię, odnów mój umysł. Rozmawiając z Tobą, znajduję dyscyplinę i pokój, które odświeżają moją duszę. Rozmawiając z Tobą, doświadczam nadziei i pocieszenia w każdej sytuacji. Jesteś moim największym i najprawdziwszym przyjacielem. Twoje zaopatrzenie i ochrona nad moim życiem są doskonałe. Weź wszystko, co musisz, aby moje życie odzwierciedlało Twoje, w imieniu, które zawsze będzie królować ponad wszystkimi innymi, Jezus. Amen. Wpisz czterysta czterdzieści cztery, jeśli wierzysz, że życie nie jest prostą linią prowadzącą od jednego błogosławieństwa do następnego, a następnie do nieba. Życie to kręta i niespokojna droga, zakręt za zakrętem, a celem biblijnych historii, takich jak Józef, Hiob, Estera i Rut, jest pomóc nam poczuć w naszych kościach, że Bóg jest dla nas we wszystkim. Pośród życiowych zakrętów i zwrotów Bóg nie jest tylko obserwatorem, który wkracza do akcji, gdy wszystko idzie jak po maśle, by posprzątać bałagan. On aktywnie organizuje wydarzenia i zarządza naszymi wyzwaniami w wielkim celu, dla naszego dobra i chwały Jezusa Chrystusa. Niezwykłe jest to, że Bóg doskonale Cię rozumie, nie potrzebuje wyjaśnień ani elokwentnych słów. On rozumie Twoje myśli, zna Twoje lęki i rozpoznaje Twoje najgłębsze pragnienia. Od Ciebie zależy, czy uwierzysz, że Bóg jest po Twojej stronie. Stój mocno na Jego obietnicach, odrzuć kłamstwa strachu i nie poddawaj się Jego uściskowi, bez względu na to, jak przekonujące mogą się one wydawać. Bóg jest jednoznacznie za Tobą, a nie przeciwko Tobie. Pozwól Mu obsypać błogosławieństwami pragnienia Twojego serca. Nie pozwól strachowi ożywiać się i wzrastać w Twoim życiu. Zamiast tego pozwól swojej wierze podlewać glebę Twoich aspiracji i marzeń. Pamiętaj, że Bóg jest dla Ciebie, a nie przeciwko Tobie.
Jeśli rezonujesz z duchowymi zasadami i starasz się wzbogacić zarówno siebie, jak i otaczający cię świat, to przesłanie jest najważniejsze. Przyjmując tę boską modlitwę, możesz uwolnić się z kajdan ubóstwa, przywrócić połączenie z wszechświatem i otworzyć wrota do obfitości błogosławieństw. Kliknij link w mojej biografii, aby wysłuchać tej jednominutowej modlitwy już teraz. W naszej podróży wiary konieczny jest ciągły wzrost i dojrzałość. Być może jesteś chrześcijaninem od wielu lat, ale wciąż brakuje ci duchowej dojrzałości. Jeśli nie zanurzyłeś się w Słowie Bożym w celu odnowy, w konsekwencji możesz nie doświadczyć w pełni przemieniającej mocy Jezusa Chrystusa. Podróż z Bogiem jest ciągła i oferuje nieskończone możliwości rozwoju i nauki. Bóg pragnie objawiać nam różne aspekty siebie, ale musimy dojrzeć, aby zrozumieć i zinternalizować te prawdy. Paweł omawia duchową niedojrzałość, porównując niektórych wierzących do niemowląt pragnących mleka zamiast stałego pokarmu. Jako naśladowcy Jezusa posiadamy znaczny duchowy autorytet, ale siły takie jak diabeł i nasza grzeszna natura utrudniają nam rozwój. Ważne jest, aby regularnie oceniać naszą drogę wiary, czy robimy postępy, czy też stoimy w miejscu z powodu apatii lub grzechu. Jeśli to drugie, szukaj przewodnictwa Ducha Świętego, aby pogłębić swoją tęsknotę za Bogiem. Zbliżenie się do Boga inicjuje boską odpowiedź, prowadzącą do przemiany. Bądź czujny, ponieważ przeciwnik stara się wykoleić nasz duchowy postęp. Trwaj mocno w wierze, wiedząc, że inni na całym świecie stoją przed podobnymi wyzwaniami. Ale po krótkim czasie znoszenia, Bóg wszelkiej niezasłużonej dobroci, który powołał cię do swojej wiecznej chwały w jedności z Chrystusem, sam dokończy twoje szkolenie. On cię ugruntuje. On cię wzmocni. Mocno zakorzeni cię w Nim, teraz i na zawsze. Kluczem do strzeżenia serca jest zapewnienie, że pozostaje ono tam, gdzie obecny jest Chrystus. Czasami jednak uniemożliwiamy Chrystusowi pełne zamieszkanie w naszym życiu. Śpiewamy pieśni i podnosimy ręce. Czytamy Biblię i modlimy się, a jednak nasza tęsknota za Bogiem często rozmija się z tęsknotą za innymi.
W konsekwencji znajdujemy się w niesprzyjających okolicznościach, powtarzamy nałogi lub niezdrowe nawyki i wchodzimy w szkodliwe relacje. Kiedy poddajemy się Jezusowi i mówimy: Panie, miej swoją drogę we mnie, uczyń mnie nowym, zapraszamy Boga do przejęcia pełnej kontroli, inicjując transformacyjną zmianę w naszym życiu. To poddanie się prowadzi do posłuszeństwa, zaufania i odnowionego spojrzenia na innych. Nie wystarczy tylko słuchać Słowa Bożego. Musimy być Mu posłuszni, używając Go jako przewodnika do prawego życia, odzwierciedlając posłuszeństwo i styl życia Jezusa. Dzięki przestrzeganiu Jego nauk i stosowaniu ich w życiu, inni rozpoznają nas jako naśladowców Chrystusa. Samo słuchanie kazań i czytanie wersetów biblijnych bez stosowania ich w praktyce świadczy o braku prawdziwej miłości i zaangażowania. Zbliża się znaczące oczyszczenie Twojego życia, w którym zadawnione rany w końcu zostaną uleczone. Ból zniknie z Twojego serca, gdy Bóg obdarzy Cię wolnością i pokojem. Jezus przyszedł, aby wyzwolić tych, którzy są w niewoli, zapoczątkowując nową wolność dla wielu. Pan pragnie zerwać łańcuchy dawnych krzywd, które Cię wiążą. Słyszę Boży głos oznajmiający, że nadszedł czas na odnowę, czas na uwolnienie, przyszłość czeka. Możesz teraz wkroczyć w czystszą, lżejszą i swobodniejszą egzystencję, gotową przyjąć więcej, gdy Twoje serce się rozszerza. Boża miłość do Ciebie jest niezachwiana, nawet jeśli czujesz się odłączony. Istnieje metoda, znana tylko niewielkiemu procentowi ludzi, na manifestowanie bogactwa. Technika ta ma moc transformacyjną, zmieniając fundamentalne przekonania na temat rzeczywistości na poziomie podświadomości, tak jak stało się to w moim przypadku. Spróbuj szczerze, kliknij link w naszej biografii, aby dowiedzieć się więcej. Jeśli ta metoda rezonuje z Tobą, wzmacnia to pogląd, że Bóg nagradza wiarę. Jednak wiara nie działa jako sposób na zdobycie nagrody, ale raczej jako kanał do nawiązania właściwej relacji z Bogiem, pozwalając Mu działać przez ciebie. Czasami Bóg musi wstrząsnąć fundamentami naszych doświadczeń, aby przyciągnąć nas do bezpośredniej komunii z Nim. Chce, abyśmy zrozumieli, że w życiu chodzi o wiarę, a nie tylko o emocjonalne cieszenie się błogosławieństwami. Początek Twojej podróży wiary był intensywny.
Skoncentrowany na ograniczonym zestawie doświadczeń przepełnionych zarówno emocjami, jak i wiarą. Był to czas wypełniony światłem i słodyczą. Później Bóg wycofał wyraźne błogosławieństwa, aby pielęgnować Twoje poleganie na wierze, ceniąc Twój obecny stan bardziej niż poprzednie dni świadomej radości i żarliwego świadectwa. Ważne jest, aby przyznać, że wiara ze swej istoty przechodzi próby i testy. Prawdziwy test nie polega na naszej walce o zaufanie Bogu, ale na potwierdzeniu Bożej wiarygodności w naszych własnych przekonaniach. Wiara, gdy się urzeczywistnia, napotyka okresy samotności i wyzwań. Ważne jest, aby nie mylić prób wiary ze zwykłą dyscypliną życiową, ponieważ wiele z tego, co postrzegamy jako takie, jest po prostu naturalnym wynikiem posiadania wiary. Jak pokazuje Biblia, to wiara w Boga przeciwstawia się wszystkiemu, co jest z nim sprzeczne. Uosobieniem wiary jest niezachwiana deklaracja: choćby mnie zabił, ufać mu będę. Skupiając się na sobie, jeśli ktoś pragnie bez wysiłku przyciągnąć znaczne bogactwo, rozważ zapoznanie się z linkiem podanym poniżej, aby uzyskać wgląd w niezwykłe sekrety bogactwa ujawnione przez byłego naukowca NASA. Dodatkowo, dla tych, którzy wierzą w Boga, post jest postrzegany jako sposób na wzmocnienie duchowej siły, ponieważ Bóg stara się wzmocnić swój lud. Nawet jeśli twoje ciało czuje się słabe z powodu postu, wiedz, że Bóg wzmacnia cię duchowo. O jaką sytuację się modliłeś, ale jeszcze nie doczekałeś się odpowiedzi? Niezależnie od tego, czy chodzi o przywrócenie zerwanego związku, zbawienie krewnego lub współpracownika, czy też przełom finansowy, post jest drogą dla wierzących, aby zobaczyć i usłyszeć od Boga. Kiedy pościsz i modlisz się, pamiętaj, że nadprzyrodzone rezultaty są w drodze. Obietnica, którą dał ci Bóg, nie jest drażnieniem się. Możesz mieć trudności z wiarą, gdy spotyka cię rozczarowanie za rozczarowaniem. Być może wciąż powtarzasz błędy, które popełniłeś. A teraz czujesz się zdyskwalifikowany z jego obietnicy. Może nawet całkowicie zrezygnowałeś z obietnicy i jest ona teraz tylko odległym wspomnieniem.
Chcę Ci tylko przypomnieć, że Twoja nadzieja jest w Jezusie, a nie w tym, co naturalne. On jest wierny. Nawet gdy jesteśmy niewierni, naturalne może wydawać się niemożliwe, ale Bóg przypomina nam, że każde słowo, które wychodzi z Jego ust, nie wraca z pustymi rękami. Izajasza pięćdziesiąt pięć, jedenaście. Nie ma lepszego czasu na ponowną wiarę niż dzisiaj. Wybierz wiarę w Boży charakter, trwaj mocno w tym, że On jest wierny. Niech zajaśnieje nad Tobą oblicze Pana, drogi czytelniku. Zachęcam Cię do zwrócenia uwagi na to ostrzeżenie. Bóg nalega, aby do Ciebie dotrzeć. Złe oko jest w Twoim domu i niszczy każdego, kto stanie mu na drodze. Choć może się to wydawać przesadzonym twierdzeniem, prawda jest taka, że w naszym świecie istnieją negatywne siły, które mogą objawiać się na różne sposoby. Jedną z takich sił jest złe oko, które według wierzeń przynosi pecha, nieszczęście i krzywdę tym, których dotyka. Być może zastanawiasz się, jak zidentyfikować, czy złe oko jest obecne w Twoim domu. Cóż, wykrycie go może być trudne, może być spowodowane przez zazdrosnego sąsiada, niezadowolonego współpracownika, a nawet przechodzącego nieznajomego, który nieumyślnie rzucił na ciebie złe oko. Intencje stojące za tą negatywną energią mogą być zarówno złośliwe, jak i niezamierzone, ale skutki pozostają równie szkodliwe. Dlatego ważne jest, aby wziąć pod uwagę ostrzeżenie i podjąć kroki w celu ochrony siebie i swoich bliskich. Możesz wierzyć, że jesteś odporny na takie przesądy lub odrzucać je jako zwykłe mity, ale w rzeczywistości złe oko może znacząco wpłynąć na nasze życie, prowadząc do problemów finansowych, zdrowotnych, konfliktów w związkach, a nawet wypadków. Mocno wierzę, że możesz aktywować przepływ nieograniczonego bogactwa, szczęścia, przyjemności, wolności i pewności siebie w swoim życiu, wprowadzając prostą zmianę w swojej porannej rutynie. Czy chciałbyś sprawdzić link w komentarzach poniżej, aby odkryć sekrety przyciągania obfitości bogactwa? Jeśli wierzysz w Boga, subskrybuj nasz kanał i nie trać nadziei, ponieważ istnieje rozwiązanie. Bóg wyciąga rękę, aby zaoferować Ci ochronę i wskazówki.
Ważne jest, aby szukać Jego pomocy, prosić o Jego miłosierdzie, modlić się o ochronę i prosić o Jego błogosławieństwa, aby chronić Cię przed złowrogim wpływem złego oka. Otocz się pozytywną energią, wypełnij swój dom światłem i miłością, a przede wszystkim miej wiarę w Bożą zdolność do zwycięstwa. Nie lekceważ znaczenia tego ostrzeżenia w obliczu negatywnych sił. Możesz czuć się niezwyciężony, ale tak naprawdę nikt nie jest odporny na działanie złego oka. Ignorowanie tego przesłania i kontynuowanie życia bez środków ostrożności doprowadzi tylko do żalu. Dlatego błagam Cię, abyś posłuchał Bożego wezwania i podjął niezbędne środki, aby chronić siebie i swoich bliskich przed złym okiem. Niech Bóg Cię błogosławi i chroni przed wszelką krzywdą. Pamiętaj, że to też minie. Dbaj o siebie. Jeśli jesteś przygotowany, podziel się tym filmem z pięcioma osobami, które ufają Bogu. Skomentuj Jezus jest Panem, aby wesprzeć nasz kanał. Subskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia.